Rzeczywiście kobietom zdarza się płakać, niemniej jednak Agnieszka zachowuje się na razie bardzo dzielnie. Ze mną jest ciocia Agnieszki, pani Halina. Pani Halino, jednak mam wrażenie, że Agnieszka jest zdenerwowana.
No może jest trochę zdenerwowana. Wiadomo, że no dzisiaj y, losy pokażą, czy wyjdzie Agnieszka, czy wyjdzie Ken. No pies jest uczulony na Kena, tak podejrzewam, że któryś z nich musi opuścić jednak.
Że? Ale pies, mówiła pani też, że jest zdenerwowany, że już wyczuwa swoją bliskość swojej pani.
No na pewno psy wyczuwają na pięć kilometrów obecność swojego właściciela. Także na pewno.
No, zobaczymy, czy, czy nie, nie myli się pies w takim razie. Ale mam do pani jeszcze pytanie. Zna pani w końcu Agnieszkę od dziecka. Ona podjęła taką dość heroiczną walkę, właściwie o polepszenie niby warunków wszystkich mieszkańców domu. I spodziewam się, że dużym zaskoczeniem dla niej jest ta wyrównana jednak walka z Kenem. Jak pani uważa?
No trafiły się dwa odwrotne charaktery. I tutaj no nie mogło być inaczej, tak jak zaistniało. Agnieszka jest bezpośrednia i wyczuwa fałsz u innych ludzi i niestety mówi to, co myśli.
Czy chcieliby państwo ją dzisiaj tutaj zobaczyć? Spytam jeszcze Darka, brata Agnieszki.
Jeśli będzie trzeba, na pewno zobaczymy.
Ale jak czujesz?
Ciężko powiedzieć.
No, wiem, że ciężko. Oczywiście przypominam, proszę państwa, że głosy są podliczone. Czekamy tylko właściwie na ogłoszenie tego werdyktu widzów państwu. Ale zobaczmy jeszcze, co sądzą pozostali mieszkańcy domu Wielkiego Brata. W końcu im ta atmosfera walki między Kenem i Zozą trochę się udziela. Oni także są zdenerwowani. A więc co oni powiedzieli Wielkiemu Bratu na temat tej wyrównanej walki?
Kurde, no nie wiem, jak te notowania tak szły, jak to się mówi, ręka w rękę. No ja bym chciał, żeby Zuza została tutaj.
No wiadomo, że wolałbym, żeby to Łukasz opuścił dom. Zresztą sam go e, nominowałem.
Czy nie to, żebym chciał, bo tak jak już kilka razy mówiłem, szanuję ją bardzo. Ale po prostu z Wiewiórskim jestem bardziej zżyty, jest moim kumplem tutaj. Jeżeli on zostanie, będziemy się dalej dobrze bawili i, i, i będzie fajnie. Z Agnieszką rozmawiam od czasu do czasu. Czuję z nią taki jakiś bliższy kontakt przez to, że jesteśmy z jednego miasta. Ale tak jak mówię, chciałbym bardzo, żeby został Łukasz Wiewiórski. Skumplowaliśmy się tutaj przez te trzydzieści pięć dni bodajże i, i chcę, żeby został. Mówię to prosto z mostu.
Yy, Osobiście wolałbym, żeby została Zołza.
Ja oczywiście myślę, że opuści dom Łukasz. Że Agnieszka zostanie z nami. Jest bardzo bliską mi osobą, jest cudowna, jest wspaniała i właśnie dlatego. I myślę, że wszyscy to zauważyli.
Myślę, że mam o wiele więcej konfliktów z Łukaszem.
Więc może czułabym się swobodniej.
Faktem jest, że jestem w drużynie czerwonych i pewnie wyjście Łukasza nas osłabi, ale jeśli zostanie Zołza, nie będę płakać.
Tak jak już wcześniej mówiłam, wiem, kto chciałabym, żeby został. Łukasz. Jestem z nim w jakiś sposób, znaczy nie wiem, dobrze się ostatnio dogadujemy. No i chyba dlatego, że jesteśmy w jednej drużynie, dużo czasu ze sobą spędzamy i mamy różne tematy, na które też możemy porozmawiać. A poza tym, no, no jest mi bliski, w jakiś tam sposób jest mi bliski.
To były głosy tych, którzy na pewno dziś nie wyjdą i teraz skorzystajmy z okazji i spróbujmy to skomentować. Pani Halino, e, Agnieszka bardzo spokojna, ale zdziwiło mnie to, co powiedziała w pokoju zwierzeń. Jednak chętnie by została.
Tak, tak jak w gazecie pisało, dynamit wybucha, zostaje spalony ląd. Ale wolę mieć ten dynamit niż jednego dla milionów z ogonkiem.
Rozumiem. A reszta mieszkańców, opinie reszty mieszkańców?
Zaskoczyło mnie. Może poznali Zołzę bliżej, jak się potrafi wyciszyć, jaka jest. Ja ją znam najlepiej.
Mhm.
dwadzieścia pięć lat z nią jestem pod jednym dachem.
No ale my obserwujemy ją przez więcej niż dwadzieścia pięć dni już.
Rozumiem, ale to może trema. Każdy z nas ma tam gdzieś swoje coś, co się krępuje kamer, musi się do nich przyzwyczaić, musiała się zapoznać z grupą. Ona tęskni też za domem, za Wojtkiem, za psem.
Czy Agnieszka jest taką osobą, dla której ta sytuacja może mimo wszystko być już teraz trudna?
Nie, ponieważ ona się nominowała sama i wiedziała, w jakie układy weszła z Wielkim Bratem i ona się spodziewa, że może wyjść, bo ona po prostu poszła na układ. I tak już zostało.
Mhm.
To nie jest dla niej zaskoczenie, że ona może wyjść. A co będzie za dwa tygodnie, jak teraz zostanie? Jaka jest przykrość, jak grupy muszą nominować i się znów czeka na następne?
Okrutny ten Wielki Brat, rzeczywiście taki program. Dziękuję. To tyle pani Halina. Pani Tereso, Łukasz bardzo spokojny w pokoju zwierzeń, prawda?
Tak, spokojny. Tak jak zawsze, jak mówiłam.
E, czy dalej ma pani to samo przeczucie, że, że zobaczy go pani dzisiaj?
Nie wiem, może go zobaczę, nie mam pojęcia.
Bo on tak dosyć zdecydowanie, otwarcie mówił do Wielkiego Brata do usłyszenia.
<laughs> Może chce zostać, widocznie jest mu tam dobrze. Ale może wyjdzie, nie wiem.
A opinie reszty grupy o tym, kto zostanie, kto powinien zostać, kto chcieliby, że został, żeby został?
No ja, tak jak mówiłam, że Zołza tam niestety, ale ona dominuje nad wszystkimi. To było widać cały czas, przez cały program i w tej chwili jest to samo. Natomiast z grupy Łukasza Tak jak już y, można było teraz zauważyć, to chcą, żeby pozostał. Jednak dopiero zaczynają go poznawać, jaki on naprawdę jest. Tak jak rozmawiał z Agnieszką na polu bitwy, że ona osądzała go niesprawiedliwie, a nie poznała go, jaki on naprawdę jest, jakim jest człowiekiem wartościowym i naprawdę porządnym jest człowiekiem.
E, dziękuję bardzo. Tyle pani Teresa, mama Łukasza Wiewiórskiego. Ken czy Zołza? To pytanie jest nadal jeszcze przez chwilę otwarte. Wyniki już znamy. Niewątpliwie jest jedno, że są to dwa silne charaktery. Obydwoje mają swoich i zwolenników, i przeciwników. Ale kto ma więcej zwolenników? To okaże się już naprawdę za chwilę i za chwilę też Martyna, która stoi przy drzwiach, przywita tę osobę. Martyna.
Ja tylko się dziwię jednemu tak naprawdę. Gdzie diabeł nie może, tam babę pośle, to przysłowie znamy od zawsze, ale Agnieszka w sumie sama wpakowała się w te problemy. Nie pozostaje mi teraz nic innego, proszę Państwa, jak odczekać jeszcze parę minut już po przerwie reklamowej. Już za moment otworzę te drzwi i powitam jedną osobę.
Agnieszko, Łukaszu, pora na przygotowanie walizek.
Przygotowane.
Są przygotowane od wczoraj.
Czy mamy je wstawić do spiżarni?
Spiżarni. Po walizce i po dwa worki.
Sprawdźcie, czy wszystko spakowaliście.
Wszystko spakowaliśmy.
Wszystko, Pablo?
Wszystko.
Chyba prezes chce, żebyście podnieśli
Czy mamy pochodzić tam się po, po, połętać?
Dobra, dobra.
Więcej informacji o programie Big Brother Bitwa na stronie internetowej w w w kropka big brother kropka t v n kropka p l. Więcej informacji o mieszkańcach w magazynie Big Brother. Chcesz wygrać wycieczkę do domu Wielkiego Brata? Słuchaj jutro poplisty w radiu R M F F M między godziną osiemnastą a dwudziestą.
Witam po przerwie, to już ostatni akt i teraz, właśnie teraz przedstawimy Państwu informację, kto wygrał tę niewątpliwie najbardziej zaciekłą rywalizację nominacyjną. Ken czy Frytka? Mama e, Łukasza jest przygotowana. Pani Halina, mama e, Zołzy, Agnieszki, także jest przygotowana. Proszę Państwa, różnica wyniosła tylko mniej więcej cztery procent, dlatego tak długo trwało liczenie. A informację o tym, wiadomość mieszkańcom, kto teraz ma opuścić dom, przekaże sam Wielki Brat. A zatem patrzymy.
Ty, no przecież ten program nigdy tyle nie trwa, zawsze zdążę tylko dwie herbaty zrobić.
Jak to tam było? Chemia jak to szło? Z tego klosa?
Uwaga!
Jest.
Nadeszła pora ogłoszenia wyników głosowania.
Nie.
Długo czekaliście. A zatem do rzeczy.
Andrzej?
Witam mieszkańców.
Widzowie zdecydowali, że dom Wielkiego Brata opuści Agnieszka Koziołek.
Prezes nam powie. Bardzo dobrze. To cóż, kochani, i nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, to nie mój świat. Przede mną droga, którą znam, którą ja wybrałem sam. Dobrze, pożegnamy się tu, a niebiescy mnie odprowadzą. Wrocław rządzi, nie zapomnij.
Mm, nie zapomnij też o mnie. Wrocław ponad wszystko pamiętaj. Naprawdę jeszcze będzie trzeba że tu jeszcze
Mm, no nie marudź. Nie płaczcie.
Agnieszko, masz minutę na pożegnanie i opuszczenie domu Wielkiego Brata.
Magda, dzięki ci za wszystko.
Nara.
Chodź, Kaśka.
Dzięki.
Do miłego.